Hej, cześć, siemano, siemaneczko, ja jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina 3 Dziki Gon, moi drodzy. Dzisiaj lecimy dalej, jakże z przepiękną przygodą, moi drodzy, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli ktoś tu jest nowy i jeszcze nie subskrybuje tego kanału. A my dzisiaj zrobimy sobie pierwsze zadanie poboczne w Velen. Ja sobie jeszcze tylko podgłośnię gierkę, moi drodzy, i możemy lecieć. No i co? Dzisiaj robimy stosy pogrzebowe. Mamy spalić, znajdź i spal ciała zalegające w dołach na polu bitwy.
A, zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły.
Mamy zgnilca jakiegoś. Oj. O kurde. No dawaj go. Dobra. No to załatwione mamy. Jeszcze tutaj coś jest, dobra. W ogóle te zgnilce, jak im się zada jakąś tam daną część obrażeń, to one właśnie tak wybuchają śmiesznie.
Teraz wystarczy użyć igni.
To jest bardzo zabawne dosyć, no ale... Ale Igni mordo miałeś użyć na tych ciałach. O. No i pięknie. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa, jeszcze tylko zobaczę. Raczej się nagrywa, mam nadzieję, że szumów nie ma, że wszystko jest git, moi drodzy. Dobra. Ja nie przedłużam i lecimy dalej. Te misje, które ja tutaj robię, będę starał się, tak jak mówię, je robić. No ale jeżeli będą jakieś takie, nie wiem, dłuższe misje albo takie misje, których po prostu nie dam rady zrobić, no to raczej będę je robił po prostu poza odcinkami, no nie? Ale na razie robimy poboczne.
Zdecydowanie cuchnie jak zbiorowy grób. Teraz święte oleje, no byle się dobrze paliły.
Geralt, powtarzasz się, mordo. No chodź tu. Dobra. Geralt już się zaczął powtarzać. No ale dobra. Dobra. Czas to spalić.
Teraz wystarczy użyć igni.
Kurwa, nie odkręcę sobie tej wody, no dobra. Dobra. No i pięknie. I teraz lecimy do ostatniego miejsca najprawdopodobniej.
O, zobaczymy, jak to wszystko się rozkręci. Szkoda, że tutaj faktycznie nie ma takiego licznika, ile procent gry się już przeszło, bo to naprawdę by pomogło mi. Wiedźmin 3 podobno jest... się go przechodzi ponad kilkanaście, nawet kilkadziesiąt godzin, jeżeli robi się poboczniaki i tam zwiedza się ten świat cały, no to naprawdę Wiedźmin może być bardzo, bardzo długi. Ale ja nie wiem, może uda mi się skończyć przed 150 odcinkami, nie wiem, zobaczymy. W co wątpię?
Niedobitek się trafił.
O proszę. W co wątpię, ale miejmy nadzieję, że to się nie wydarzy, bo chciałbym, żebyście zobaczyli pełną wersję jakby gry, nie? Dobra. Jakiś niedobitek faktycznie.
Kurwa, jak nie kapłani, to trupojady. Wyjeżdżam z tego przeklętego miejsca.
Kapłani?
Umówiliśmy się jak zwykle, ale na większą dostawę. Myślałem, taki dobry klient, a on na nas z kosą.
O proszę.
Cały czas mówimy o kapłanie Wiecznego Ognia?
No raczej, tym buraczkowym chujom nie można ufać. Zamawiał fisstech prima sort. 3 razy wszystko było w porządku. A za czwartym jego ludzie rzucili się na nas z nożami. Chcieli nas wygryźć z interesu. Mnie zepchnęli do dołu, między trupy. Pewnie myśleli, że gule załatwią resztę.
Dla pewności kapłan wynajął Wiedźmina, żeby spalić zwłoki i zatrzeć ślady.
Wiedźmina? Ciebie znaczy? No i co teraz?
Nic. Zapalenie żywych mi nie płaci.
A więc prawdę mówili. Mutanty, nie mutanty, ale swój kodeks mają. A dzięki, Wiedźminie.
No dobra, czyli kapłan można powiedzieć, że nas wyruchał. <laughs> Jednym słowem. No ale dobrze. A, bo mamy spalić te stosy ciał. Boże, już zapomniałem, już myślałem, że trzeba lecieć do tego kapłana.
Teraz wystarczy użyć igni.
Poczekaj. No i pięknie. No i dobra, wróć do kapłana Wiecznego Ognia. No dobrze, to wracamy w takim razie do niego. Zobaczymy, co kolega ma nam do powiedzenia. Że trafiliśmy na niedobitka, że tak powiem.
Ale dobra. Wszędzie te kurde dzikie psy, te nie psy, no naprawdę roi się od nich tu, mam wrażenie. O, jeszcze koń mi się zbugował. No zajebiście. Leć, płotka, nie tam. W ogóle zauważyłem, że Wiedźmin 3 nie wpadł wam do gustu, co mnie bardzo martwi, bo jest zero wyświetleń, co mnie bardzo, tak jak mówię, martwi bardzo, bardzo. No ale ja mam wyjebane, tak szczerze. Czy wam się podoba, czy nie. Są osoby, które jakby może od czasu do czasu obejrzą jakiś odcinek z tego Wiedźmina. Może, ale nie muszą. Chociaż teraz są wakacje, no to moi drodzy, tak jak jeden z moich braci powiedział, że teraz jak są wakacje, no to nikt... Ja pierdolę, co się stało? Wypierdalaj, śmieciu. Ja chciałem przyjechać na spokojnie, ale widzę, że muszę z wami się bić. No to z miłą chęcią się z wami rozprawię, skurwysyny. O kurwa, użyłem petardy jakiejś niepotrzebnie. Jakiś miecz.
Poszukajcie mojego straganu koło mostu.
Dobra, w dupę mam ten stragan twój.
Ale zrobię dla was wyjątek.
Ale zrobię dla was wyjątek, wyjebane mam w to. Nie no, ja pierdolę, serio?
Po oczach skurwysyna! Kupą go, chłopaki, kupą!
Ty śmieciu jebany. Wypierdalaj z tego konia i bij się ze mną normalnie. Właśnie, no. Chcesz bić się z chłopem normalnie, to nie możesz, kurwa, bo... No nie możesz. No i przede mną się pojawili znowu. A jebać was! Sam pysk. No chodź tu. No kurwa mać! Jeszcze broń mi się zepsuła, no zajebiście. Dobra, idziemy, bo już za dużo czasu straciłem na te kurwy. Głupie. Idźżeż. Oj Boże, dobra.
Miejmy nadzieję, że da nam wypłatę.
I jak tam, Wiedźminie? Zadanie wykonane?
Czemu dopiero teraz kapłani Wiecznego Ognia zainteresowali się losem poległych?
Kościół Wiecznego Ognia troszczy się przede wszystkim o żywych. Nie masz pojęcia, ile mieliśmy pracy po bitwie. Trzeba było zaopiekować się rannymi, zapewnić wsparcie duchowe uchodźcom, wygłosić nauki, zebrać datki.
Całe szczęście, że byliście na miejscu. Zająłem się grobami. To było interesujące zlecenie. Pewien trup okazał się całkiem żywy i całkiem rozmowny.
Co masz na myśli?
Jednemu z handlarzy fistechem udało się przeżyć i opowiedział mi bardzo ciekawą historię.
Chętnie ją od ciebie wykupię. Na wyłączność.
Można mnie wynająć, ale nie kupić.
Cóż, tak czy inaczej, najtaniej będzie cię zabić. Bierzcie go! To Wiedźmin, ale we trzech przecież damy mu radę.
Zesrasz się. I co? Kurwa, jaka pogoda. Czekajcie, którym się zwywał... A, dwa razy trzeba było. Jezu, jak ja nie grałem w Wiedźmina przez kilka dni już zapomniałem, jak się wzywa płotkę. Boże Chryste. Na pewno muszę ten miecz sobie naprawić. To jest pewne jak nic. O kurwa, leci. Także to nie ma o czym tutaj gadać. Tam jakieś potwory były, ale mi one tak szczerze to jebią. Mam je gdzieś. Mamy udać się do karczmy na rozstajach. Także zobaczymy. Oho.
Nie lubisz srebra, co?
No wypierdalać! Oho.
Możecie wyjść, nic wam nie zrobię. Kiedy ostatnio coś jadłaś?
Tydzień temu. Pół pieczonej wiewiórki, a potem jeszcze trochę jagód.
Proszę, podziel się z innymi.
To dla nas? Naprawdę dziękuję. Proszę, to dla was, za waszą dobroć.
Tak, tego jedzenia za dużo nie miałem, to wiecie. Dać im nie zaszkodzi.
Dalej.
Skórze bestii. No dobrze. Czy mamy coś w bestiariuszu już? Mamy. Wilkołaki, trupojady, jakieś tam pierdoły. Takie dosyć niepotrzebne. Dobra. Ja sobie to odznaczę poza odcinkiem, bo mi się nie chce teraz tego robić. A my udajemy się do karczmy na rozstajach w takim razie, moi drodzy. I zobaczymy. Podobno mamy tutaj popytać o jakiegoś Henryka, tak? No to zobaczymy.
Niech usłyszą, że kwiczy i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
Szukam człowieka, którego zowią Hendrik.
A po co ci on?
Mam do niego sprawę.
Sprawę?
Daj butelkę przepalanki.
Zabieraj się stąd. Otworzę ci tylne drzwi.
Nieproszeni goście? Co to za jedni?
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Kurwa, głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam.
Kurwa, co się dzieje z tymi słuchawkami? Chuj mnie strzela z nimi normalnie, nie?
Chodzę do chałupy, a tam stoi wsiok ze swoim synem.
Co chwilę mi albo, nie wiem, przerywa, albo coś się dzieje, no naprawdę.
Się dziwię, że przeszło to szumienie.
Dzięki, panie, żeście nie wszczęli burdy z tymi ordyńcami.
Nie wtrącam się w nie swoje sprawy.
Chcecie się, panie, zatrzymać w moim zajeździe?
Nie.
A.
Chcę tylko wiedzieć, gdzie jest Hendrik.
Mieszka we wsi Wrzosowa.
Nie wiem, gdzie jest wieś Wrzosowa.
Za wzgórzem. O świcie jakaś łuna stamtąd biła. Może ją cesarscy najechali, nie wiem.
Jest coś jeszcze, co możesz powiedzieć mi o tym Hendriku?
Dziwny to człowiek. Przyszedł nie wiadomo skąd i nie wiadomo po co. Przygruchał sobie jedną wdowę, co jej męża zadźgali dla pajdy chleba i zamieszkał z nią.
Ludzie barona nie lubią obcych.
Nie wchodzi im w drogę. Zawsze wie, kiedy się zjawią. I zawsze gdzieś znika.
Dzięki, karczmarzu.
My, prości ludzie, nie szukamy zwady.
Mhm. Ale ciemno się zrobiło w ogóle, what the fuck. Czy tutaj gdzieś jest kowal? No kowala to kurwa zbytnio nie widzę.
Naprzód!
Będziesz patrzył, jak rżnieją cały oddział.
Jedź, Płotka!
Pierdolę.
Jedziemy!
Ludzie tego barona faktycznie tutaj sieją postrach trochę tych ludzi w tej wsi, nie? No ale chłop pewnie jest ustawiony wysoko, muszę przyznać. No dobra. Zobaczymy. Idziemy odszukać agenta Hendrika we wsi Wrzosowa. Zobaczymy, czy nam się uda go odszukać. <sighs> No nie wiem, nie wiem. Ogólnie to... Albo dobra, jebać. Kurwa... Nie wiem. O, tam coś jest. O!
To twój zły dzień.
I odcięta bańka. Ciekawe, że oni tak niedaleko tej wsi byli. Dobra, moi drodzy. Ja myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, a ja lecę. Na razie.